Sentino, co z tobą gicie? Nadstawiasz drugi policzek. Dobra. Nie masz kolegów, za to zmagazynowane penisy w odbycie. Rozjebaliśmy to duo, a zapowiadało się niesamowicie. Powiedzcie, co wydarzyło się. Chyba inaczej wam to wychodziło z oblicze. Musisz wrócić do życia dziwki. Niska stawka, nadgodzinki. Dasz full service, masz napiwki. Lecą strzały, łap na cycki. Aj, aj, aj. O kurwa, ale ty jesteś śliski. Po same kule za najtańszą whisky. Może dlatego właśnie się wcale dziwko nie odzywasz. Czekałeś głośno, położyłem jedną zwrotkę, już nie wiesz, jak się nawija. Trochę niedobrze, Seba nie w formie. Dobrze, że w formie jest Denitrozyniak, to nie jest AI. Ja osobiście ci pluję do ryja. Sentino, nie masz jaj, żeby odpowiedzieć. Przyleciałem do ciebie, obleciał cię strach.
Tomeczek cały czas czeka w internecie, ale w oktagonie na flecie mi gra.
Ja pierdolę. <laughs> Ja pierdolę. Prawie jak Euforia Kendricka. Prawda. No. Niesamowity diss. <clears throat>
Sento chciał zrobić z fightera rapera, zrobił z frajera większego frajera. Halo policja i koniec gangstera, sztywny olejnik też się rozjebał. Cały Sicarius w obecnym momencie nadaje się tylko do wypierdolenia. Chodziłeś do klatki, to byłeś dziewicą, a teraz masz przebieg jak panie w burdelach. Buła łokieć, kołowrotek, chuj na twarz, to lotek. Biorę dziwkę i mieszam z błotem, znowu dzwoni, ma ochotę. Wytarłem tobą ten oktagon jak mopem. Nawet Alvarez się kurwa wystawił, zostałeś na lodzie jak hokej.
Ej, nie obrażać!
Z tego co wiem, nie tylko mentalnym jesteś impotentem. A dziwne pizdo, że ci dygnął, kiedy do klatki mi wbiłeś na sextape. Rogi się rozeszły sepkiem. Ułomka kurwa, nikt już nie chce. Kupiliście viewsy, my jebniemy więcej.
Sentino, nie masz jaj, żeby odpowiedzieć. Przyleciałem do ciebie, obleciał cię strach.
Tomeczek cały czas czeka w internecie, ale w oktagonie na flecie mi gra.
No nieźle. Niezły numer. Niezły bicik, nie? Niezły bicik. No co? Nie wierzyli w Zyniaka, on po odkrycie roku na popkillerach idzie. Szacunek, że ruchałeś go <laughs> przez 2 minuty 53 sekundy. Niesamowite. No co? Spoko, nie? Ale to co? Wyszedł kolejny numer? Sentino x Olejnik?